Hello guys, moi drodzy, znacie to uczucie, kiedy dokończycie jakiś cel, mieliście wielki, ogromny cel, dochodzicie do niego, udało się, znaczy udało się, wypracowaliście to i z jednej strony jesteście szczęśliwi, a z drugiej strony czujecie taki smutek. Wiecie, o co mi chodzi, to znaczy osoby, które osiągały już jakieś cele w swoim życiu, wiedzą, że tak właśnie jest, jak się osiąga coś dużego. I tak właśnie dla mnie jest teraz. Uważam, że w tym momencie nagrywam dla Was trzydziestą ósmą kolejkę Premier League z perspektywy językowej. Jest około trzy godzinki do finału Ligi Europy w Gdańsku pomiędzy Manchesterem United a Villarreal. Nagrywam ten filmik i z jednej strony się, się cieszę, a z drugiej strony, yy, no kurczę, szkoda, że już koniec. Natomiast słuchajcie, żeby było jasne, na podsumowanie przyjdzie jeszcze czas, natomiast dzisiaj uderzymy w dziewięćset wyrażeń w kontekście. Rok pracy, trzydzieści osiem kolejek, step by step. Nie da się tego nauczyć w jeden dzień, to znaczy na kartkówkę byście się nauczyli. Natomiast nie da się tego nauczyć tak, żeby to wykorzystywać efektywnie. Cały czas, przez cały rok, przez trzydzieści osiem tych nagrań dawałem Wam wskazówki. Także dzisiaj nie przedłużając, bo będzie jeszcze pewnego rodzaju podsumowanko niedługo. Wjeżdżamy. trzydziesta ósma kolejka Premier League z perspektywy językowej. Nazwałem ją po prostu The Final Day, finalny dzień. Kaweczka zrobiona. I jedziemy. Liverpool Crystal Palace dwa nil. Wiadomo, Liverpool zakwalifikował się do pierwszej czwórki. I teraz takie zdanko. W trakcie meczu, jak macie te wszystkie multiligi. Na chwilę obecną tabela pokazuje, że Liverpool jest poza pierwszą czwórką. The table, the table as it stands shows Liverpool out of the top four. The table as it stands shows. As it stands. Tabela na chwilę obecną, czyli jak macie te, te wszystkie flash, flash score'y, yy, multiligi i te tabele się aktualizują, właśnie the table as it stands shows. Ok? Kończy mu się kontrakt po tym sezonie. Wiele osób by powiedziało his contract finishes, bardziej zaawansowane his contract expires, ale pamiętajcie, ja na wa-, dla Was nagrywam zasłyszane. To powiedzieli prawdziwi Anglicy. Kornel to usłyszał, może delikatnie zmienił i Wam daje His, he's out of contract at the end of the season. He's out of contract at the end of the season. Czyli nie tylko expires, ale też out of contract. No i o Royu Hodgsonie, który odchodzi z Crystal Palace. Ja oczywiście jestem zakochany w Premier League, dlatego że nagrywam te filmiki dla Was, to jeszcze dużo czerpię wiedzy i informacji na temat tej wspaniałej ligi. Roy Hodgson jest obieżyświatem. Roy Hodgson is a well-traveled man. Nagrałem to słówko well-traveled oraz widely traveled w ostatniej części Everyday English, trzydziestej drugiej części Everyday English. Zobaczcie sobie, tam jest też to słówko well-traveled. Ok, Aston Villa, Chelsea, dwa jeden dla Aston Villa, nie odpuścili, ale i tak Chelsea skończyła sezon w czwórce. Chelsea próbował, próbowała zepchnąć Villę do defensywy. Chelsea tried to push Villa back. Push Villa back. Guys, we have to push them back. Musimy ich zepchnąć do defensywy. Sędzia Stuart Attwell, pozdrawiam wszystkich sędziów, też dla Was dużo było w tych trzydziestu ośmiu kolejkach takich wyrażonek, ale bardziej nieformalnych, niekoniecznie loss of the game. Stuart Attwell dał sobie sekundkę na przemyślenie tego. Stuart Attwell took a second to think about it. Stuart Atwell, Atwell took a second. Mówimy komuś take a second to consider it. Take a second to think about it. Daj sobie chwilkę na przemyślenie tego. Leicester City, Tottenham dwa trzy. Wiadomo, Lisy wypadły z czwórki. Tottenham zagra w, kon- w lidze konferencji e, z polskich zespołów Śląsk Wrocław, Raków Częstochowa i Pogoń Szczecin zagrają, czyli być może spotkają się z Tottenhamem. Ciekawy przeciwnik. W tym momencie, na chwilę obecną, Leicester musi wygrać ten mecz. I znowu, as things stand, Leicester need to win the match. Słuchajcie, e, as things stand. As it stands albo as things stand. W tym momencie, na tę chwilę, nie tylko at the moment, wiedzą to o tym moi podopieczni, w tym tygodniu rozmawiałem o tym wyrażonku z nimi, as things stand. Doradzano Anto, doradzono Antonemu Taylorowi, sędzia, żeby poszedł do monitoru, tak? Żeby zobaczył. So, Anthony Taylor was advised to go to the monitor. He was advised to go to the monitor. Fajne wyrażonko. He was advised to. I was advised to do it. I was, I was advised to go there. Doradzono mi. No, kolejny złoty but dla Kane'a. Another golden boot for Kane. Another golden boot for Kane. Ostatnio mówiłem, should he stay or should he go? Powinien odejść czy powinien zostać? Oraz Kane to maszyna do strzelania goli. Kane is a goal machine. Można powiedzieć, Kane is a goal scoring machine. Ok? Let's go. Manchester City, Everton five nil. Wiadomo, Manchester City, champions of the land. Aguero odchodzi, ten mecz się tak jakby wokół niego piękne dwie bramki strzelił. Ten dzień jest kompletny po golu Aguero. The day is complete after Aguero's goal. Słuchajcie, the day is complete, the day is complete. Guardiola przekształcił angielską piłkę na lepsze. To są słowa, słowa Gary'ego Linekera. Guardiola has transformed the English Premier League, the English football for the better. He has transformed the English football for the better. Ok? Impreza trwa. The party is alive. The party is on. The party is alive. Kiedy Aguero wszedł, strzelił bramki bodajże cztery zero, pięć zero. Piękna bramka prawą nogą, zewnętrzną częścią stopy. Piękna bramka głową. No, piękne pożegnanie. Manchester City mistrzostwo, Everton poza pucharami. West Ham United, Southampton trzy nil. West Ham United, Southampton trzy. Chociaż nie wiem, czy Everton poza pucharami, ale to nieważne, ok? Sobie sprawdzicie później. Eee... Ten gol zabrał ich do Europy. This goal took them to Europe. Możemy powiedzieć, I'm gonna take her to the restaurant. I'm gonna take her to the cinema. Tak, zabrać kogoś do restauracji, kina. Ale this goal took them, dał im Europę to Europe. Na początku sezonu każdy związany z West Hamem wziąłby to w ciemno. At the start of the season, everyone connected with West Ham would take that. Wiemy, o co chodzi. Chodzi o europejskie puchary. Everybody connected, everyone connected with West Ham. I teraz świetne bronienie. Fabiański sparował piłkę. That's great goalkeeping. Fabiański parried the ball away. Fabiański parried the ball albo parried it away. Oczywiście trzeba było wspomnieć Fabiańskiego. Świetny sezon West Ham United. Zagrają w pucharach. Także nasz Fabiański będzie w Europie. Wolverhampton, Manchester United. Dzisiaj Manchester Villarreal. Oczywiście I keep my fingers crossed for Manchester United because I love the, the English clubs. Ok?
Ale fajnie, hiszpański, jednak kupuję to. Ktoś tam powiedział na, na moich mediach społecznościowych, napisał, chyba Przemek Bednarek, pozdrawiam, że jednak finał hiszpańsko-angielski to lepiej smakuje niż angielsko-angielski. No i chyba coś w tym jest. Słuchajcie, mieli go na oku, nie spuszczali go z oczu. They kept tabs on him. They kept tabs on him. I'm keeping tabs on him. Trzymać kogoś na oku, obserwować kogoś. Keep tabs on somebody. Fajne wyrażonko, ale trudne wyrażonko. Mata nie pomylił się z rzutu karnego. Mata made no mistake from the spot. Mata made no mistake from the e, spot. Leeds United, West Bromwich Albion trzy jeden. Dla mnie zespół Bielsy po prostu top. Chyba, no wiadomo, Manchester City mistrzostwa, ale to, co oni zrobili w tym sezonie, nieprawdopodobna piłka. West Brom musiał ciężko pracować, żeby poradzić sobie z piłkami wrzucanymi za plecy. West Bromwich Albion had to work hard to deal with the balls in behind. To deal with the balls in behind, ok? Kibice mogli oglądać bramki na Elland Road osobiście. Wiadomo, kibice już wpuścili na stadiony. So the fans could watch the goals at Elland Road in person. I have to do it in person. I have to go there in person. Osobiście, jak trzeba to zrobić, in person. Postawił pieniądze na to, że Harrison to zrobi. He put money on Harrison do it so, doing so. Put money on somebody doing so. So, I don't know. He put money on him scoring the goal. Posta- o, Lewandowski ostatnio zdobył czterdziestą pierwszą bramkę, rekord pobił, he broke the record. So, uh, they put money on Lewandowski scoring the goal, ok? Czyli put money on somebody doing something. Fajny wzór, nie tylko słówko bet, ale również put money on. To był gol na pocieszenie. Chodzi o West Bromwich Albion, spadają do Championship. This was a consolation goal. A consolation, the goal was a consolation. O tym już kiedyś mówiłem. Zawsze długo mi zajęło nauczenie się tego słówka consolation. Nie wiem czemu. Są takie słówka czasem nawet dla mnie, pewnie dlatego, że rzadziej je używamy. Dlatego też rzuciłem to słówko consolation na ostatnią kolejkę. Arsenal Brighton. Po raz pierwszy bodajże od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Arsenal nie zagra w Europie. dwa zero. Pepe strzelił swoją słabszą prawą nogą. Pepe scored with his unfavored right foot. Słuchajcie, weaker foot, słabsza, ale unfavored, taka niepreferowana. His favored, so this is the stronger, and the weaker, unfavored, weaker foot. Rozwija swój potencjał. He's realizing his potential. Ja rozwijam swój potencjał. I'm realizing my potential. Ona rozwija swój potencjał. She's realizing her potential. Arsenal e, zdaje się tracić na wartości. Arsenal seem to be losing ground. Losing ground. When you lose ground, you're getting worse. You're making regress, okay? Arsenal seem to be losing ground. No i coś takiego wpadło mi do ucha słówko, o tym pewnie będę mówił w Everyday English. Jak powiedzieć kogoś, uchlałeś się? Are you on the booze? Are you on the booze? <laughs> Ale okej, o tym nie będę mówił. To wyrażonko tak troszkę humorystycznie, bo nauka języka też musi być humorystyczna. Wrzuciłem.
Dwa mecze. Fulham, Newcastle, nil two. Zmarnował setkę. He missed a sitter. He missed a sitter. Na pustą bramkę tam nie trafił bodajże Calvario, e, Cavaleiro, ok? He missed e, a sitter. Newcastle zakończył sezon zwycięstwem. Newcastle finished the campaign with a win. Newcastle finished the campaign with a win. Ostatni mecz. I'm, I'm on the brink of crying. I'm on the, brink, on the, on the verge of crying. Zaraz się rozpłaczę, bo to już koniec. Of course I'm joking. McGoldrick perfekcyjnie umieścił strzał w dolnym rogu. McGoldrick placed the shot perfectly in the bottom corner. In the bottom corner. In the bottom corner. No i ostatnie słówko, jako że e, zdanko. dziewięćsetne wyrażenie. To jest pożegnanie Sheffield z Premier League. It's goodbye to the Premier League for Sheffield. Guys, it's goodbye to you in the first official season e, from the perspective of English. Moi drodzy, dziewięćset wyrażeń, trzydzieści osiem kolejek. Standardowo przypominam, pod tym filmikiem jest link do w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, gdzie te wszystkie wyrażonka są. Na podsumowanie przyjdzie jeszcze czas. Nieprawdopodobna wiedza. Ja uważam, że na podstawie tego jesteście w stanie się nauczyć całego języka angielskiego. O tym jeszcze kiedyś pewnie jakąś książkę napiszę. Natomiast w tym momencie dzięki Wam za uwagę. Podsumowanko jeszcze zrobię. Natomiast macie trzydzieści osiem kolejek, potworna wiedza, ona jest zupełnie za darmo. Możecie wchodzić na mojego YouTube'a, krok po kroku sobie to robić. Możecie zacząć teraz, możecie kontynuować, ale zawsze step by step. Dzięki, że byliście, jedziemy. Ale oczywiście jest jeszcze wiele projektów do zrobienia, więc na spokojnie wszystko sobie w swoim czasie ogarniemy. Trzymajcie się, hej!